Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zaprosić znajomego na Steamie. Więc jako pierwsze musimy dać kursor na naszym niku, tutaj gdzie widzicie, i następnie wybrać opcję Znajomi. Klikamy i klikamy opcję Dodaj znajomego. To jest jako druga od góry. Możemy swojemu znajomemu wysłać nasz kod, który będzie trzeba następnie wprowadzić tutaj poniżej. Możemy go zaprosić również poprzez link, jak i również poprzez wyszukanie nazwy. Możemy naszego znajomego wyszukać poprzez jego nick i jak widać wyświetlają się użytkownicy. Jeżeli znajdziemy naszego znajomego, możemy go zaprosić. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.